Cześć widzowie, Mm, dziękuję wam za ten rok, za ten dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dziękuję za tyle subów, tyle łapek w górę. No i dziękuję, że jest, jesteście ze mną, bo gdybym nie ja, a gdyby nie wy, no to możliwe, żebym nie miał tyle subskrypcji. Dziękuję wam za ten rok. No i co? To był taki krótki film informacyjny, minutowy. Dziękuję wam za wsparcie. No i co? Widzimy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym i uważajcie, żeby wam fajerwerka nie wybuchła.